Dobry wieczór, trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Pozwolicie, że nie będę mówił za dużo o niuansach, tak jak ostatnio powiedziałem. Jeżeli ktoś ma ochotę, to możemy o tym porozmawiać w kuluarach, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast w piłce nożnej oczywiście najważniejsze są punkty. Jesteśmy bardzo rozczarowani z tego tytułu, że tych punktów nie zdobyliśmy. Ale ja pierwszy w życiu, pierwszy raz w życiu, a kilka razy już na Widzewie byłem, zobaczyłem coś takiego, co się wydarzyło po przegranym meczu. I myślę, że ci zawodnicy, biorąc pod uwagę cały zespół, biorąc pod uwagę kontekst całej sytuacji, tego, co się działo, jakie były zmiany, nastawienia ogólnie do całokształtu, zyskali dzisiaj coś więcej niż punkty. Dziękuję.
Dziękuję, trener. Dziękuję, trenerze. Pora na pytania z sali.
Dobry wieczór, Piotr Baleja, Łódź kropka p l. Trenerze, ja mam takie pytanie, co się musiało zmienić w drużynie, że z ekipy, która człapała po boisku we Wrocławiu, dzisiaj mieliśmy zespół, który gryzł trawę, który no, biegał po tym boisku tak, że się chciało go oglądać i zasłużył na punkty z mistrzem Polski.
Trudne pytanie, co się musiało zmienić. To znowu są pewne rzeczy, które myślę, że nie wszystkich interesują w rozumieniu ujęciu, ta, ujęcia taktycznego. Natomiast e, ja wiedziałem, byłem pewny, a tym bardziej po tym, jak widzę piłkarzy na co dzień w treningu, ja potem jak zaczęliśmy pracować, że będzie nam bardzo trudno strzelić bramkę z gry. I było nam trudno strzelić bramkę gry w Radomiu, z gry w Radomiu, bo sytuacja Perottiego e, to była kontynuacja stałego fragmentu i strzał z dalekiej odległości. <clears throat> No i dzisiaj tracimy również bramkę po stałym fragmencie. E, po stałym fragmencie, ale to też jest część, część piłki nożnej i te bramki tak samo się liczą, więc, więc to jest naturalne. Myślę, że to nie jest tylko kwestia tego, jak chcesz bronić, jak do tego podchodzisz, ale też tego, jak o tym myślisz. I myślę, że to jest największa zmiana, w sensie jak myślimy o bronieniu i jak jest to ważne w kontekście korzyści, jakie można uzyskać finalnie, na przykład dominując przeciwnika w końcówce meczu i samemu tworzyć sobie szansę.
Dobry wieczór, panie trenerze, Maciek Winczewski, Radio Widzew. Ja mam dwa pytania. Pytanie numer jeden.
Nie widzę pana. Gdzie pan jest? A, no to się pan schował.
Się próbowaliśmy.
Dzięki.
Pytanie numer jeden. Za drugą połowę gratuluję, bo, bo wyglądało to fajnie, natomiast chciałem zapytać, dlaczego graliśmy tak naprawdę tylko czterdzieści pięć minut, bo, bo w tej pierwszej wyglądaliśmy po prostu bardzo słabo i, i nie wiem, czy baliśmy się zagrozić bardziej Jagiellonii, czy, czy oddaliśmy inicjatywę, czym to było spowodowane?
To zawsze jest kontekst meczu. Graliśmy z zespołem, który jest aktualnym mistrzem Polski, z zespołem, który e, kreuje bardzo wiele sytuacji podbramkowych przeciwko swoim rywalom. Z zespołem, który jak złapał Belgów, to ci nie wiedzieli, o co chodzi.
Z całym szacunkiem do zespołu, z którym się mierzyliśmy. Dlatego bardzo ważnym jest to, aby meczem zarządzać i oczywiście możemy mieć poczucie, że, że, że Jaga dominowała pierwszą połowę, natomiast możemy też zadać pytanie, czy co znaczy dominować, bo, bo dominować to znaczy kreować sytuację, w moim przynajmniej rozumieniu. Eee, I, i myślę, że tych sytuacji aż tak dużo nie było. Natomiast ja mam ogromny szacunek do pracy, którą oni po prostu wykonują, bo to jest powtarzalne i to jest, to trwa już drugi sezon i z kim by się nie mierzyli, ta, grają tak samo. Ideą było to, żeby nie poświęcać wielu zawodników do tego, aby presowali e, drużynę, drużynę przeciwną, tylko wywierali na tyle skuteczną presję, zamykając tak naprawdę trzema ludźmi, aby odbierać piłki w środku. I dwa takie odbiory również e, zaliczyliśmy w pierwszej, w pierwszej połowie. Idąc dalej w mecz, łapiąc pewność siebie, wiedziałem, że e, koniec końców doprowadzimy do momentu takiego, jakiego doprowadziliśmy, a posiadając jakość na ławce e, i dobre nastawienie, to, to również to zmieniło obraz meczu.
Pytanie drugie o Noa Diliberto, ten pomysł z wystawieniem go na lewym skrzydle, dziewiętnaście kontaktów przez pięćdziesiąt siedem minut Francuza. Generalnie koledzy też go raczej podaniami nie szukali. W jednej akcji duży udział, mówię tu o tym, tej pomyłce w rozegraniu Jagiellonii spod własnej bramki. Natomiast poza tym tego pożytku, jeżeli chodzi o Noa, zdecydowanie za mało. Na ławce najskuteczniejszy skrzydłowy, czyli Sypek. Być może tu też jakiś kontekst, może trener coś więcej, coś więcej zdradzi, natomiast na, natomiast no pytanie, co z tym, co z tym Noa, bo, bo tak jak mówię, no generalnie bardzo słaby w mojej ocenie oczywiście mecz, mecz Francuza. Dziękuję.
W ofensywie mm, zgodzę się, że fajerwerków nie było, na pewno stać go na dużo więcej, natomiast ja też chcę dawać możliwość gry ludziom, którzy w treningu wyglądają po prostu bardzo dobrze. I Noa wyglądał bardzo dobrze przed Radomiakiem, nie wszedł na boisko, to również kontekst meczu. I wyglądał bardzo dobrze przed meczem z Jagiellonią. I, i biorąc też pod uwagę to, że Sypa miał drobny uraz w przeciągu tygodnia, co wyłączyło go z mm, półtora, można powiedzieć, treningu, w tym tego najważniejszego, czyli mm, na dużych przestrzeniach. I to, że Noa nie załamał się tym, że, mm, że nie wyszedł w, w Radomiu na boisko, to po prostu na to zasłużył. Po prostu na to zasłużył. Zasłużył na to, żeby zagrać, żeby dostać szansę. Bo to też nie jest tylko i wyłącznie moje odczucie. Ja też rozmawiam z piłkarzami i to tak samo odczucie całego zespołu. Facet po prostu robił bardzo dobrą robotę i na to zasłużył. Kwestia, czy się obronił, oczywiście możemy dyskutować.
Robert Fiećko, Telewizja T. Panie trenerze, czy ta druga połowa szczególnie da jakieś tam pozytywy, czy, czy takie dobre myślenie przed kolejnym meczem z G K S-em?
To trzeba się zapytać tych wszystkich ludzi, którzy stali po meczu i klaskali.
Ale wy w środku też czujecie, że to może być?
Powiedziałem, mogę powtórzyć to, co powiedziałem piłkarzom, że dzisiaj zarobili dokładnie to samo, co na mojej pierwszej wypowiedzi, zarobili coś więcej niż punkty. Więc jeżeli pójdą w to, a mam odczucie, że idą i wierzą, to nie ma szans, żeby to nam nie oddało. Po prostu nie ma szans.
O Żyro jeszcze zapytam, tam coś poważnego, czy...
Będzie trochę brzydszy przez kilka dni, ale poza tym jest okej.
Dziękuję.
A ładny chłopak ogólnie, także wiadomo.
Mary już dzwoniła zaniepokojona.
<laughs>
Dzień dobry, trenerze, Jakub Seweryn, Sport Radio.
Dzień dobry.
Chciałbym zapytać, czy te zmiany, czy też nie było troszkę tak, że trener specjalnie zachował trochę armat na, na ławce, żeby wpuścić po prostu na Jagiellonię w drugą, w drugiej połowie, wiedząc, że ona ma po prostu problemy w tych drugich połowach w ostatnich meczach ligowych? I drugie, drugie pytanie, czy z Hamuliciem wszystko ok, bo to ten przeprost, co nie przyjął piłki pod polem karnym, no wyglądał bardzo kiepsko.
Jeżeli chodzi, zacznijmy od końca, jeżeli chodzi o Hamu, jest u fizjo i pewnie dowiemy się na przestrzeni kilku godzin, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo tak samo jak Noah zasłużył na to, żeby być w kadrze meczowej i żeby wejść na boisko w tym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, jest taki program na Kanal Plusie, Liga Plus Ekstra się nazywa i można użyć pomidora, to pomidor.
Dobry wieczór, Bartłomiej Stań do Sektor Widzew. Panie trenerze, w pierwszym mikrocyklu pana kadencji obecnej pracowaliście nad obroną, teraz dołożyliście trochę ataku. Co w trzecim? Czy to będą na przykład stałe fragmenty, bo dzisiaj trzynaście rożnych i niektóre widać było, że chyba nie są jeszcze tak w pełni dopracowane. Trochę szycia na kolanie.
Kadencja to duże słowo, biorąc pod uwagę okres. <laughs> Natomiast no, bez wątpienia musimy zrobić wszystko, żeby te rzuty rożne lepiej wykorzystać. Oczywiście prawdopodobnie jakbyśmy wcisnęli to, co mieliśmy na głowie, co wylądowało na poprzeczce, pewnie byśmy mówili, że całkiem, całkiem okej. Natomiast to znowu jest tak jak kontekst sytuacji, tak jak w meczu z Radomiakiem. Mówiliśmy, że Radom słaby. No to klepnął Legię. Potem my zagraliśmy z nimi i klepnął Cracovię, także, także zawsze będzie kontekst wyniku, tworzył narrację, a my musimy potem, oglądając mecz, analizując go, wyciągnąć rzeczywiście to, co jest najistotniejsze w esencji i przekazać ją piłkarzom. Natomiast też mam poczucie w tym momencie, jak tu siedzę bez oglądania tego meczu drugi raz, że musimy wyciągnąć więcej.
Czy Said Hamulić, który był tutaj już wspomniany, położył swoje ręce na pokładzie i czy to na przykład otworzy drogę Lubomirowi Tupcie do gry na skrzydle?
Lubo jest zawodnikiem Bardzo dobrym, <laughs> bardzo dobrym zawodnikiem i zarówno na dziewiątce, jak i na dziesiątce, jak i na skrzydle może dać określoną jakość. Szkoda, że dzisiaj też jego strzał wylądował nad bramką. Ten po chyba, jeżeli pamiętam, kontynuację po aucie. I bardzo się cieszę z tego, że do nas dołączył. Z Hamu przed meczem z Radomiakiem i przed tym, jak nie był w kadrze, umówiliśmy się, że jeżeli wykona pewną pracę, to po prostu dostanie szansę. Nie wiem, czy w tym meczu już, który był i który się odbył, czy w kolejnym. Natomiast to jest tak samo, jak mówiłem w kontekście Noa. Poczucie zespołu też było takie, że tą pracę wykonał i zasłużył na to, żeby się na boisku znaleźć. Jeżeli będzie w to szedł, jeżeli dalej będzie to kontynuował, no to naturalna kolej rzeczy, będziemy decydować z perspektywy mikrocyklu i przeciwnika.
No i ostatnie pytanie ode mnie o Petera Therkildsena. Chyba dużo lepszy występ niż w Radomiu. Czemu akurat na lewej obronie? Bo ma chyba obie nogi, ale czemu, skąd taka decyzja, skoro przychodził jako prawy obrońca? No i czy mamy plan być może, żeby wykorzystać jego wzrost, dobrą grę głową w kolejnym spotkaniu?
No to jest to, co pan powiedział na samym końcu, przepraszam, nie powinien mówić pan, tylko to, co powiedziałeś na samym końcu, bo się znamy. To, co powiedziałeś na samym końcu, to, e, to też było elementem, który chcieliśmy wykorzystać w kontekście mm, finalizacji, ponieważ e, Jagiellonia e, ma problemy z obroną po prostu dalszych stref w polu karnym, a więc wzrost i jego pozycja w ofensywie, czyli tak naprawdę w ofensywie był skrzydłowym, który często zamykał tę akcję w polu karnym, taki, taki był cel, no to, to chcieliśmy po prostu to, to wykorzystać, plus to, co powiedziałem przed chwilą, czyli bardzo dobrze wyglądał w kontekście Noa i Hamu, bardzo dobrze wyglądał w treningu i to nie do końca też jest tak, że jeżeli masz nogę wiodącą inną, biorąc szczególnie kontekst przeciwnika i przeciwnika, przeciwko któremu gra, bo na przykład może grać przeciwko komuś, kto łamie do środka, jest takie złe, jeżeli występuje na tej nienominalnej pozycji. Jest po prostu bocznym obrońcą. Ja traktuję to pozycję jako boczny obrońca, a w kontekście meczu dobieramy takich, którzy naszym zdaniem mogą dać najwięcej. Biorąc pod uwagę kontekst tego, że Kozi niestety doznał urazu, to zdecydowaliśmy się na Petera.
Czy mamy kolejne pytania? Jeśli nie, to dziękuję, trenerze.
Dziękuję, dziękuję też Wam za to, że byliście i wspieraliście, bo zrobiliście naprawdę coś wyjątkowego i co by się nie działo, to zostanie to ze mną zawsze.
Dziękuję.
W sensie mam na myśli to, co wydarzyło się po meczu. Także duże słowa uznania i dziękuję.